Szanowni Państwo, Okręg Tarnowski, ziemia brzeska, ziemia bocheńska, ziemia tarnowska zasługują na parlamentarzystów, którzy w sposób właściwy będą zabiegali i skuteczny przede wszystkim o sprawy dotyczące mieszkańców, o sprawy dotyczące infrastruktury komunikacyjnej, o sprawy zdrowia i inne postulaty formułowane przez jej mieszkańców będą zabiegali w Warszawie. Do takich osób, zapewniam Państwa, należy pani minister, pani poseł na Sejm Józefa Szczurek-Żelazko. To dzięki jej inicjatywom, to dzięki jej aktywności udaje się doprowadzić do takich rozwiązań jak dodatkowe połączenia nowo projektowanych dróg ze szpitalem powiatowym w Brzesku. To dzięki jej inicjatywom sprawy powiatu brzeskiego, bocheńskiego, sprawy ziemi tarnowskiej są w stałej agendzie, są stałym tematem w debatach prowadzonych w Ministerstwie Infrastruktury. Polecam gorąco Państwu kandydaturę pani poseł, pani minister Józefy Szczurek-Żelazko.